Siema?
Dobra.
To znowu ja. Uwijam się jak mogę. Cholerny rzepak koszę, bo nie mogę w jego wjechać, bo cały czas pada. Mokro. Deszcze u nas cały czas padają. Kiedy mają być żniwa, to deszcze padają. Kiedy miało padać, to susza. I tak koszę teraz. Wilgotność w końcu w normie, bo nie chcą przyjmować mokrego, a suszarni nie mam. Morduję się z nim, tym rzepakiem, no. Przed chwilą mi się zatkał, ale jakoś jest.
Tym bardziej, że za 2 dni ma padać znowu, nie?
O, zaraz będzie znowu padać i tyle tego.
No.
Kradniemy tak zwane kradzione
A.
zbiory.